Siedemnastolatek konstruuje rakietę. W krytycznej sytuacji z jego pomocy skorzysta NASA. Już za chwilę w HBO Robert Wagner w filmie dla całej rodziny Rakieta. Zostało jeszcze tylko 6 dni super promocji. Zamów HBO teraz. Skorzystaj z promocji, a dodatkowo otrzymasz kadry z filmu Quo Vadis. Zadzwoń i dowiedz się więcej. Telefon 0801 333 333. Telefon dla abonentów UPC i Wizji TV 032 2007 242. HBO, twoje domowe kino. Na przełomie tysiącleci powstała największa polska produkcja filmowa. Quo Vadis Jerzego Kawalerowicza. 30 sierpnia tego roku w Watykanie miała miejsce światowa premiera tego filmu. Dla upamiętnienia tej chwili pocięliśmy tę premierową kopię na kadry i teraz dzięki HBO, koproducentowi tego filmu, i ty możesz stać się częścią tego historycznego wydarzenia i otrzymać pamiątkowy kadr z filmu Quo Vadis. Zadzwoń, podaj hasło promocji Rzym i zamów HBO już teraz. Jeśli już jesteś abonentem HBO i chcesz otrzymać kadr z Quo Vadis, wyślij kopię ostatniego rachunku wraz z adresem do korespondencji na numer faksu 022 519 77 70. Promocja ograniczona do pierwszych 10 tysięcy zgłoszeń. Jeszcze się wahasz? Nie czekaj! Już wkrótce w HBO. Joanna Dark, Stuart Malutki, Prymas, Podziemny Krąg, Przerwana lekcja muzyki, Utalentowany pan Ripley, Regulamin zabijania i produkowany przez Stevena Spielberga serial wszechczasów Kompania Braci. HBO to największe hollywoodzkie filmy. 24 godziny na dobę, codziennie premiera. Skorzystaj z promocji. Zadzwoń i zamów HBO teraz. Telefon 0801 333 333. Telefon dla abonentów UPC i Wizji TV 032 2007 242. HBO, twoje domowe kino.
Gdy zjawia się nowy domownik, początkowo może budzić pewne kontrowersje.
To Stuart, twój nowy brat.
Patrzcie, jak się cieszy na mój widok.
Czy uda mu się zdobyć uczucie rodziny?
Możesz podać sos?
Całej rodziny?
Teraz dokładają dziwne niespodzianki, co nie, Muniek?
Stuart Malutki, premiera w HBO w niedzielę 14 października o 21:00.
W każdy czwartek o 21:00 dajemy wam wyjątkową szansę zobaczyć wielkie hity filmowe, które po raz ostatni pokazujemy w HBO. W kolejne czwartki października czekają na was. Wokalista U2, który radzi przyjacielowi, jak odnaleźć miłość i zrobić karierę, czyli Bono i Steven Dorff w niezwykłej komedii Entropia. Dziennikarz na tropie afery, w której stawką może być ludzkie życie. James Woods i w podwójnej roli aktora i reżysera Clint Eastwood w filmie kryminalnym Prawdziwa zbrodnia. Historia powstania najsławniejszego dzieła Orsona Wellesa. John Malkovich, Melanie Griffiths i w tytułowej roli Liev Schreiber jako obywatel Wells w filmie produkcji HBO. Oraz najbardziej niedobrani policjanci świata Jackie Chan i Chris Tucker w złodziejskiej komedii sensacyjnej Godziny Szczytu. Czwartki ostatniej szansy w HBO. Początek zawsze o 21:00. Zapraszamy.
Już niedługo wszystko się zmieni. Roboty wedrą się w życie ludzi i postanowią zostać tam na zawsze. Robin Williams jako człowiek przyszłości. Premiera w HBO w niedzielę 7 października o 21:00.
Tony Soprano powrócił. A z nim cała masa kłopotów. Tym razem Tony rozpoczyna terapię z żoną.
Nie może się pani z nim dogadać, więc próbuje znaleźć winnego?
Artie ulega czarowi Adriany, co bardzo irytuje Christophera. Rodzina Soprano, odcinek 31, premiera w piątek, 5 października o 22:00, tylko w HBO.
Dobra, dobra, zaczynamy.
Wielkie pieniądze. Męski świat. Tu liczy się tylko kasa.
Chcecie nam coś powiedzieć?
Yeah, Mitchell's girlfriend did porn.
Tak. Dziewczyna Mitcha grała w filmie dla dorosłych.
Nowy serial Kasa. Odcinek czwarty w sobotę 6 października o 21:00. Każdy weekend w HBO to super weekend. Zapraszamy na sobotnie premiery października. Nicolas Cage i Patricia Arquette w reżyserowanej przez Martina Scorsese opowieści o nocnych telefonach i śmierci. Ciemna strona miasta. Ralph Fiennes i Julianne Moore przekonują się, czy uczuciowe zamieszanie może być początkiem miłości w adaptacji prozy Grahama Greena w reżyserii Neila Jordana. Koniec romansu. Brad Pitt i Edward Norton w mrocznym thrillerze w reżyserii twórcy 7 Davida Finchera. Podziemny krąg. Oraz Emma Thompson we wzruszającej historii walki ze śmiertelną chorobą w filmie produkcji HBO w reżyserii Mike'a Nicholsa Rozum.
I pamiętajcie, że w każdą sobotę o 21 przed wielkimi premierami nowe odcinki naszego ekscytującego serialu Kasa. Sobotnie premiery w październiku o 22 w każdy super weekend. HBO daje wam bilet. HBO daje wam muzykę. HBO daje wam Madonnę. Madonna, Drowned World, koncert z Detroit. W tym tygodniu w HBO. Tony Soprano. Dobry, czuły, kochający. Zrobi wszystko, by chronić swoją rodzinę. Rodzina Soprano. Nowe odcinki w każdy piątek o 22. Tylko w HBO. Oto historia uczucia,
Wolałbym umrzeć albo zobaczyć cię martwą. Kocham cię jak nikogo na świecie.
które nie mogło trwać. I tajemnicy,
Przyszedłem w imieniu jej męża. Podejrzewa, że jest zdradzany.
która była dopiero początkiem. Ralph Fiennes i Julianne Moore w filmie Neila Jordana Koniec romansu. Premiera w HBO w sobotę 13 października o 22. Każdy weekend w HBO to super weekend. Zapraszamy na niedzielne premiery października. Futurystyczna wizja świata, w którym roboty są jedynie kolejnym sprzętem AGD, dopóki jeden z nich nie postanowi, że pragnie od życia czegoś więcej. Robin Williams jako człowiek przyszłości. Niełatwe jest życie ślicznej białej myszki, a w zasadzie białego myszka w ludzkim, choć pełnym podstępnych kotów świecie, czyli wzruszający film dla całej rodziny Stuart Malutki. Prymas, czyli Andrzej Seweryn jako bezprawnie więziony arcybiskup Stefan Wyszyński, a partnerują mu Zbigniew Zamachowski, Maja Ostaszewska i Krzysztof Wakuliński. Oraz George Clooney i Mark Wahlberg jako amerykańscy żołnierze, którzy z wojny w Zatoce chcą wrócić bogatsi o jakieś 20 milionów dolarów. Złoto pustyni. Niedzielne premiery w październiku o 21:00 w każdy super weekend.
Świetnie, że państwo wpadli.
HBO na stojaka.
Ja mam tam trzy pedały.
I one mi się mylą.
Cezary Pazura,
Pedały się nie mylą, proszę pana.
Paweł Dłużewski, Tadeusz Ross
Rykła. Po polsku nie umiecie mówić?
oraz Krzysztof Kowalewski.
Pierwszy milion to trzeba ukraść. Ale to się tylko tak mówi, przecież następne też można buchnąć.
Wkrótce w HBO.
W HBO kręcą nas filmy, dlatego jeszcze w tym roku czekają u nas na Państwa oscarowe role. Angelina Jolie w przerwanej lekcji muzyki, gdzie partneruje jej Winona Ryder. Michael Caine w ekranizacji prozy Johna Irvinga Wbrew regułom. I Julia Roberts jako Erin Brockovich. A także nominowany Jude Law z filmu Utalentowany Pan Ripley w roli tytułowej Matt Damon z Gwyneth Paltrow u boku. Dużo mocnego kina. Brad Pitt i Edward Norton w Podziemnym kręgu Davida Finchera. George Clooney i Mark Wahlberg szukają złota pustyni. Nicolas Cage odkrywa ciemną stronę miasta Martina Scorsese. Tommy Lee Jones i Samuel L. Jackson poznają regulamin zabijania. Denzel Washington walczy jako legendarny bokser Rubin Carter, zwany Huraganem. Oraz Johnny Depp, zdobywca kosmosu.